Szanowni Państwo, zaczynamy. Galeria Sztuki Strefa w roku akademickim 2021/2022 przygotowała 7 wystaw, prezentując twórczość Małgorzaty Zbroińskiej-Piątek, Stanisława Hrynia, Tomasza Winiarskiego, Patrycji Ochman-Tarki i Pauliny Ochman, Dobiesława Gały, Juliusza Kosina oraz Dominiki Zawojskiej-Kuriaty. W ramach współpracy z ZPAP wzięliśmy udział w trzecich krakowskich spotkaniach artystycznych Terytoria. Naszym celem jest życie sztuką, dlatego wydamy pierwszy katalog, rocznik 2021. Wydziały projektowe naszej uczelni przygotowują studentów do szerokiego spektrum działań twórczych. Chcąc pokazać tę różnorodność, w listopadzie ubiegłego roku w ramach Open Eyes Art Festival przygotowaliśmy wspólną wystawę Wydziału Architektury Wnętrz i Wydziału Form Przemysłowych w Międzynarodowym Centrum Kultury. Wybór projektów prezentował potencjał edukacyjny wydziałów, które oferują profesjonalne przygotowanie do rozwiązywania realnych problemów, jak i ujawniał wrażliwość młodego pokolenia, które chcąc od nowa budować rzeczywistość, nie jest obojętne na problemy społeczne czy ekologiczne współczesnego świata. 17 czerwca w Hali Forum odbył się pokaz mody zorganizowany przez naszą pracownię projektowania tkaniny i ubioru prowadzoną przez doktor habilitowaną Annę Pyrkosz i magister Annę Syczewską. Na wybiegu zobaczyliśmy ponad 100 modeli ubiorów zrealizowanych w pracowni. Studenci i dyplomanci mieli możliwość prezentacji swoich prac projektowych szerokiej publiczności, a biorąc czynny udział w przygotowaniu pokazu, zdobyli cenne doświadczenia praktyczne. W trakcie wydarzenia odbyła się również projekcja filmu prezentującego wybrane kolekcje. W maju w galerii Fashion Startup odbyła się wystawa pod tytułem Przenikania – Natura, architektura, sztuka, razem, a jednak osobno. Zaprezentowano złożone działania koncepcyjne i warsztatowe studentów, wzbogacające proces projektowy. Zrealizowana ekspozycja była obrazem wyznaczonego wspólnie pola interpretacyjnego, wywiedzionego z zadania badawczego pod tytułem Razem, a jednak osobno – Przestrzeń społeczna, prowadzonego przez profesor Elżbietę Pakułę-Kwak i dr Joannę Łapińską. Instalacja Jarema Dyskurs w przestrzeni, zrealizowana pod kierunkiem dr Patrycji Ochman-Tarki przez studentki Koła Naukowego WAW, zdobyła dofinansowanie w ramach Open Eyes Art Festival. Jest to wielowarstwowy dyskurs podjęty z twórczością Marii Jaremy, który odrzuca zastane wzorce, a posługując się językiem form, barw, relacji i faktur, buduje nową wartość, stając się przestrzenią wymiany myśli.
Współpraca naszego wydziału z Wydziałem Energetyki i Paliw oraz Akademickim Centrum Materiałów i Nanotechnologii Akademii Górniczo-Hutniczej zaowocowała projektem artystycznym Color Challenge for Solar Decathlon. Aktywną poświęconą zjawisku mieszania się barw prezentowano podczas Open Eyes Art Festival w październiku 2021 roku. Inna inicjatywa w ramach współpracy wymienionych partnerów to projekt przestrzeni przed przychodnią rehabilitacyjną dla dzieci na krakowskich Grzegórzkach. Interdyscyplinarny zespół ASP i AGH weźmie udział w międzynarodowym konkursie na budowę domu słonecznego Solar Decathlon. Wypracowano już rozwiązania struktur przestrzennych odpowiedzialnych za elastyczny podział stref funkcjonalnych i kontrolę nasłonecznienia z uwzględnieniem wpływu globalnych zmian klimatycznych. W kwietniu w Obserwatorium Astronomicznym UJ w Krakowie odbyły się warsztaty dla naszych studentów. W ramach interdyscyplinarnej współpracy Wydziału Architektury Wnętrz i Wydziału Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej Uniwersytetu Jagiellońskiego dr Katarzyna Stryszowska-Winiarz organizuje warsztaty artystyczno-naukowe wraz z wydarzeniami towarzyszącymi. W tym roku była to prezentacja astrofotografii pani Karoliny Jarosik. Prace powstałe pod kierunkiem profesora Jacka Jendo i dr Katarzyny Stryszowskiej-Winiarz zostaną zaprezentowane w październiku w Wydziałowej Galerii Sztuki Strefa. Tegoroczną 14. edycję interdyscyplinarnych warsztatów Nowa Przestrzeń pod tytułem Przestrzenie Troski Wesoła zorganizowano we współpracy ze studentami i kadrą z Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej, Instytutu Socjologii Wydziału Filozofii, Instytutu Geografii i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Katedrą Mechaniki i Wibroakustyki Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Uczestniczki i uczestnicy warsztatów pracowali nad rozwiązaniami przestrzennymi oraz architektonicznymi zagospodarowania obszaru kompleksu dawnego Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie w historycznym kwartale Wesołej. Przyświecało im myślenie o etycznym wymiarze troski, roli społeczności i instytucji lokalnych we współtworzeniu przestrzeni użyteczności publicznej, wspomagającej i aktywizującej do działań i wyzwań, jakie niosą ze sobą m.in. kryzys klimatyczny, migracja środowiskowa. Warsztaty zrealizowane w ramach zintegrowanego projektu rozwoju ASP w Krakowie prowadziła profesor Beata Gibała-Kapecka i magister Kaja Czajczyk. Ogrody śródblokowe to temat zadania projektowego w ramach współpracy drugiej pracowni projektowania architektury wnętrz ze Społecznym Komitetem Ochrony Zabytków Krakowa. Do zadań należało przeprojektowanie i nadanie nowych funkcji podwórku przy ulicy Kanoniczej w Krakowie, należącego do Katedry Historii Architektury i Konserwacji Zabytków. Projekty wykonały studentki studiów magisterskich pod opieką profesora Rafała Ziembińskiego i magister Marty Wolny.
Uznajemy za konieczne organizowanie cyklicznie interdyscyplinarnego forum jako spotkań ludzi, których łączą wspólne zainteresowania i troska o rozwój kultury. W ramach ubiegłorocznego Open Eyes Art Festival odbyła się druga edycja ogólnopolskiej konferencji Aneksy Kultury – Dziedzictwo, Współczesność, Wirtualność. Przedstawiciele środowisk naukowych, muzeów i instytucji kultury oraz artyści i projektanci mieli okazję dyskutować o stanie współczesnej kultury i przyszłości zastosowania nowoczesnych technologii w realizacji wydarzeń kulturalnych oraz wymieniać się doświadczeniami z zakresu nauki, sztuki i projektowania. Już teraz zapraszamy na trzecią edycję konferencji w listopadzie 2022 roku. Wydział podejmuje współpracę z partnerami zewnętrznymi. W Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży zrealizowano projekt wnętrz przygotowany przez studentki naszego wydziału w ramach praktyki zawodowej. Wykorzystując materiały dźwiękochłonne PET, nie tylko nadały projektowanym przestrzeniom indywidualny, funkcjonalny charakter, ale także znacznie poprawiły komfort akustyczny. Ta realizacja jest efektem naszej szerokiej współpracy ze Szpitalem Klinicznym im. Dr. Józefa Babińskiego w Krakowie. Również na terenie szpitala drugi rok z rzędu studentki i studenci pierwszego roku studiów licencjackich odbywają praktykę inwentaryzacyjną. W tym roku zajmowali się budynkiem kaplicy pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Podczas praktyki powstanie dokumentacja rysunkowa wybranych detali architektonicznych oraz oryginalnych meblowych elementów wyposażenia wnętrza. W ramach przedmiotu projektowanie graficzne prowadzonego przez dr Wojtka Kapelę we współpracy z Biurem Wojewódzkiego Eksperta do Spraw Informacji o Narkotykach i Narkomanii oraz Wojewódzkim Ośrodkiem Terapii Uzależnień i Współuzależnień przy Szpitalu Klinicznym im. Dr. Józefa Babińskiego, nasze studentki opracowały koncepcję kampanii społecznych. Efektem tej pracy są cykle plakatów oraz projekty graficzne dwóch kampanii, będące już w trakcie wdrażania. Wkrótce zobaczymy je na nośnikach reklamowych Małopolski. Studentki i studenci Wydziału Architektury Wnętrz błyskawicznie odpowiedzieli na prośbę firmy Strabag i w ciągu 2 dni przemalowali pokomercyjne przestrzenie dawnego centrum handlowego Plaza. Dla uchodźców z Ukrainy, głównie kobiet z małymi dziećmi, przygotowano kolorowe, przyjazne miejsce. Twórcze działania widać w pomieszczeniach bawialni, jadalni, kuchni i przestrzeniach mieszkalnych. Jeszcze raz dziękujemy naszym studentkom i studentom za empatię i wielkie zaangażowanie. Jesteśmy dumni z naszych wykładowców. W ramach Open Eyes Art Festival podczas wernisażu wystawy plenerowej rzeźb Pawła Orłowskiego miał miejsce pokaz mappingu legendy Krakowa autorstwa doktora Wojtka Kapeli, prowadzącego w naszym wydziale zajęcia intermedia i projektowanie graficzne. Spektakularne, świetlne widowisko na murach Pałacu Krzysztofory krakowianie mogli zobaczyć po raz kolejny podczas uroczystego otwarcia wystawy stałej w Muzeum Krakowa.
Dr Patrycja Ochman-Tarka została członkiem Komisji Ergonomii Polskiej Akademii Umiejętności. Interdyscyplinarna komisja o zasięgu ogólnopolskim skupia uczonych z całego kraju i praktycznie ze wszystkich dziedzin i dyscyplin w myśl nauki kompleksowej, jaką jest ergonomia. Ideą przyświecającą jej pracom jest zwiększenie społecznego zrozumienia ergonomii oraz jej znaczenia dla nowoczesnej gospodarki w dążeniu do dobrostanu fizycznego, psychicznego i społecznego człowieka. Jesteśmy tak samo dumni z naszych studentów i ich promujemy. Na zaproszenie uczelnianego magazynu Restart zaprezentowaliśmy objęty już kilkoma patentami projekt dyplomowy Elementy organizujące przestrzeń do ćwiczeń kalistenicznych, zaprojektowany przez Kingę Dudę-Kisiel pod kierunkiem profesora Marka Błażuckiego. Jednocześnie regularnie na łamach internetowej edycji miesięcznika Architektura and Business w ramach stałej współpracy z redakcją prezentujemy prace dyplomowe i projekty naszych studentek, studentów, absolwentek i absolwentów. We współpracy z niemiecką firmą Lancet Batmobile przeprowadziliśmy drugą edycję konkursu na projekt mebli łazienkowych przeznaczonego dla studentów naszej pierwszej i drugiej pracowni projektowania mebli i elementów wyposażenia wnętrz. Dwie z trzech nagrodzonych prac przygotowane są właśnie do prezentacji w formie prototypów na jesiennych targach we Frankfurcie z myślą o ich wdrożeniu do produkcji seryjnej. Nasi partnerzy deklarują chęć współpracy przy kolejnych edycjach. W tym roku odbyła się kolejna, 12. edycja organizowanego przez krakowski oddział Stowarzyszenia Architektów Polskich konkursu o stypendium profesora Bogdana Lisowskiego. Mieliśmy w niej swój udział. Nasza studentka Paulina Rybczyńska została laureatką nagrody specjalnej za odwagę w podejmowaniu wyzwań projektowych i dojrzałość połączoną z profesjonalizmem. Patrycję Pietrzyk wyróżniono natomiast za nieszablonowe propozycje rozwiązań projektowych. W ramach współpracy z SARP nasz przedstawiciel, doktor habilitowany Łukasz Sarnat, dołączył do grona jurorów, a dziekan wydziału ufundował nagrodę i dwa wyróżnienia. Wydział Architektury Wnętrz jest partnerem i uczestnikiem międzynarodowego projektu Synteza. Pod hasłem Happy Accidents odbył się cykl wystaw prezentujących projekty przygotowywane przez pedagogów oraz studentów ośrodków naukowych z Polski i Europy. Wystawy odbyły się w renomowanych instytucjach i podczas znaczących wydarzeń kulturalnych w Grecji, Włoszech i w Polsce. Inicjatorem projektu jest Akademia Sztuki w Szczecinie. Partner wydziału, firma Gorycki & Schnitterman, w ramach działalności badawczo-rozwojowej realizuje grant pod tytułem Opracowywanie technologii zintegrowanych akustycznych elementów modyfikujących. Jednym z ostatnich działań w ramach projektu była weryfikacja wypracowanych rozwiązań w praktyce. Zamontowanie nowatorskich elementów adaptacji akustycznej w sali wykładowej nr 11 przy ulicy Humberta 3. Wzmocniliśmy promocję w mediach, profilując nasze działania. Oprócz wydziałowej strony www i facebookowej, prezentującej życie wydziału, dokonania i sukcesy studentek, studentów i kadry, działa nasz Instagram, galeria prac wykonanych w ramach studiów na naszym wydziale.
Niezależnie prowadzimy profil instagramowy Galerii Sztuki Strefa, prezentujący jej działalność w pełnym spektrum, od procesu organizacji wystawy przez wernisaż po reprodukcję prezentowanych dzieł. Dodatkowo nowo powstały profil wystawy WAW na bieżąco relacjonuje aktywność wydziału. W związku z przygotowaniami do organizacji siódmej edycji Międzynarodowego Biennale Architektury Wnętrz wdrożyliśmy nową, kompleksową identyfikację wizualną wydarzenia autorstwa dr Patrycji Ochman-Tarki. Uruchomiliśmy stronę internetową prezentującą edycje archiwalne oraz stworzyliśmy profile w mediach społecznościowych. Międzynarodowy konkurs dla studentów, którego tematem jest opracowanie projektu przestrzeni dla designu w budynku dawnego hotelu Cracovia, spotkał się z zainteresowaniem ponad 90 zarejestrowanych zespołów i uczestników indywidualnych z Polski i z zagranicy. Pracę oceniać będzie jury w międzynarodowym składzie. Ogłosiliśmy Open Call na dzieło przestrzenne, jednocześnie przygotowujemy konferencję naukową i konkurs dla profesjonalistów. Zapraszamy na iidb.pl, nasze media, a jesienią na samo wydarzenie, którego kuratorkami są dr Patrycja Ochman-Tarka i dr Małgorzata Zbroińska-Piątek. Od października rozpoczniemy wdrażanie zmodyfikowanego programu nauczania na kierunku architektura wnętrz. Chcemy, żeby każdy nasz student zdobył solidne podstawy z zakresu sztuk pięknych, najwyższe kwalifikacje zawodowe i niezbędną wiedzę z zakresu nauk humanistycznych i społecznych. Wiemy, że tak przygotowani będą kompetentnymi, odpowiedzialnymi projektantami i twórcami, a jednocześnie dadzą świadectwo najwyższej jakości naszej akademii. Zbliżając się do końca roku akademickiego w maju, zorganizowaliśmy plenerową wystawę prac studentów trzech pracowni tworzących Katedrę Projektowania Mebli i Elementów Wyposażenia Wnętrz. Przeszklone kontenery, ustawione na placu przed gmachem Głównym Muzeum Narodowego w Krakowie, zaaranżowane zostały prototypami projektów semestralnych i dyplomowych naszych studentek i studentów. Każdy z kontenerów prezentował dorobek jednej pracowni, jednocześnie stanowiąc prezentację programu dydaktycznego każdej z nich. Według statystyk Muzeum Narodowego podczas samej Nocy Muzeów plac odwiedziło około 19 tysięcy osób. Kuratorami wystawy byli profesor Marek Błażucki i doktor habilitowany Łukasz Sarnat, a zespół projektowy aktywnie zasiliła magister Anna Markowska-Puzia. Szanowni Państwo, to wszystko, o czym chcieliśmy Wam dziś opowiedzieć. W imieniu całego Wydziału Architektury Wnętrz dziękuję Wam za uwagę.